Toca Boca ES.
Hejo, jak tam przygotowany na sprawdzian z matematyki? Tak! Przerobiłam wszystkie zadania z rozdziału, nawet te dla chętnych. Liczę na szóstkę z plusem. Pff, tato ma ambicje. Nie licz, że komukolwiek ta stara znaczy pani nauczycielka wystawi komukolwiek szóstkę z matematyki. Co? A niby dlaczego nie? Piątka popsuje moją średnią na koniec roku. A ty i te twoje problemy z ocenami. Ja to chcę tylko zaliczyć ten test. W ogóle jest już Werka? Za 5 minut zaczynamy test. Ach, co jest? Halo? Halo? No gdzie ty jesteś? Zaraz zaczyna się sprawdzian. O, no właśnie, o wilku mowa. Co? Która godzina? O nie. Dobra, dobra, już lecę. Pospiesz się. O nie, to dzisiaj jest ten sprawdzian z całego półrocza z matematyki. Przecież ja się nawet do tego nie przygotowałam. Dobra, trudno. Najwyżej od kogoś ściągnę. Idę. No dobrze, testy rozdane. W prawym górnym rogu podpiszcie swoje kartki. Podzielę was jeszcze na grupy, żebyście nie ściągali od siebie. Grupa A, grupa B. Grupa A, grupa B. Grupa A. Macie 60 minut. Czas start. Przepraszam, dzień dobry. Przepraszam najmocniej za spóźnienie, ale... Przykro mi, ale test już się zaczął. Musisz wyjść. No ale proszę pani, szlabany były zamknięte przez 15 minut, bo jechał pociąg. No i dlatego się spóźniłam. Nie, przecież ty mieszkasz niedaleko mnie. W tej okolicy nie ma torów. No tak, no bo ja nocowałam u babci, a babcia mieszka obok torów. Dobra, siadaj już, bo rozpraszasz innych. Dziękuję. Koniec czasu! Oddawać testy!
Na jutro postaram się sprawdzić i wystawię wam od razu oceny. I co? Jak wam poszło, dziewczyny? Wyśmienicie! O, masakra. Może być. To teraz przyjemniejszy temat niż matematyka. Mianowicie wycieczka szkolna. Słucham waszych propozycji. Może kino? Co ty gadasz? Kino mamy na co dzień. Może wycieczka do stadniny koni? A ja proponuję wycieczkę do Powerlandii. Podobno niedawno było otwarcie nowego rollercoastera. Poza tym jest tam mnóstwo karuzeli i będziemy mogli spędzić tam cały dzień. W takim razie głosujemy. Kto jest za kinem? Dobra, jedna osoba. Kto jest za wycieczką do stadniny koni? Okej, w porządku. A kto jest za wycieczką do Powerlandii? No dobra, ja też. No dobra, ja tak samo, zmieniam zdanie. No dobra, w takim razie przegłosowane. W piątek przynieście pieniądze i zgodę od rodziców, a teraz zmykać do domu. Jej, dziękujemy! Co tam spóźnialska? Jak poszedł ci sprawdzian? Raczej źle. Totalnie się nie przygotowałam. A czy przypadkiem to nie będzie twoja trzecia jedynka z matematyki? A ty co mi liczysz jedynki z matematyki? No bo wiesz, możesz mieć problem ze zdaniem do następnej klasy. Dobra, wyluzuj, wszystko poprawię. Widzimy się jutro, pa pa. Pa!
Tomorrow.
Sprawdziłam wasze sprawdziany. Proszę bardzo. Proszę, gratulacje. Proszę. Proszę. O. O. O tak, tak! Co, nie mów, że masz szóstkę? Tak, mam szóstkę. Bardzo pani dziękuję. Weronika, zostaniesz po lekcji. O, ktoś tu ma kłopoty. Werka, co ty nie zdałaś? No, niestety nie. To już trzecia jedynka, Weronika. Obawiam się, że możesz mieć problem ze zdaniem do następnej klasy. Czy mogę to jakoś poprawić? Jakoś? Nie jakoś. W poniedziałek po lekcjach zostaniesz na poprawie. Masz ponad tydzień na naukę. Muszę poinformować też twoich rodziców. Co? Rodziców? O nie, będą kłopoty.
O, hej, już wróciliście z pracy tak szybko? Nie tak szybko. Siadaj tutaj z nami i mów, co się dzieje. No bo ja nie zaliczyłam sprawdzianu z matematyki. O, no chyba nie tylko tego jednego. Skąd pozostałe jedynki? No za pracę na lekcji i za brak pracy domowej. Bawi cię to? Dopóki nie poprawisz ocen z matematyki, możesz zapomnieć o wycieczce klasowej. Ale... Bez dyskusji. Dziś o godzinie 19 przychodzi pani Jagoda, twoja nowa korepetytorka. Ona pomoże ci z matematyką. Ne, ale bez sensu. Po co mi ta cała matematyka? Do niczego nie przydadzą mi się, nie wiem, pierwiastki czy jakieś inne równania. Wystarczy kalkulator. <laughs> Ma trochę racji. Cicho! Takie są wymagania. Masz to zakuć i zdać. Bez dyskusji. Ech, w porządku. Powodzenia! Będziemy trzymać kciuki. Pa, pa! Dzięki. Usiądź do ławki. Przygotowana? Mam nadzieję. Dobrze, w takim razie masz 60 minut. Proszę, czas start. Dobra, zacznę od tego, co potrafię, czyli może od tego. Kierowca przejechał trasę o długości 22,5 km od godziny 7:50 do 8:05. Oblicz prędkość, z jaką kierowca przejechał trasę, wynik wyraź w kilometrach na godzinę. To jest akurat proste. Wzór na prędkość to droga przez czas. Droga, czyli S, to jest 22,5 km. Czas od 7:50 do 8:05 mamy 15 minut, czyli jest to 1/4 godziny. Dobra, podstawiamy to teraz wszystko do wzorów. O, tutaj tak. Cyk. Teraz szybciutko kalkulator. O, i wychodzi nam, że prędkość to 90 km na godzinę. Jedziemy następne zadanie. Dobra, widzę, że tutaj mamy jakieś zadanie z trójkątem, ale widzę, że jest to zadanie ABCD, więc jak coś to strzelę. Kąt CAB ma miarę. No dobra, CAB, czyli chodzi o ten kąt. Suma miar kątów wewnętrznych trójkąta to 180 stopni, więc 180 minus 130 minus 35 daje nam 15 stopni. Więc ten tutaj malutki taki opypeć ma 15 stopni. Więc zostaje nam do obliczenia jeszcze ten tutaj mały pypeć.
No dobra, tutaj musi być 50 stopni, żeby była równa suma tam 180. A te odcinki mają taką samą długość, więc pewnie też są te same kąty, więc 180 minus 50 stopni daje nam 130, dzielone na 2 daje nam 65. Więc ten kąt ma 65 stopni plus te nasze pierwsze wyliczone malutkie 15 stopni daje nam 80 stopni, więc będzie to odpowiedź D. No to jeszcze 8 zadań przede mną. Koniec czasu! Oddaj test. Na jutro postaram się go sprawdzić. Jak myślisz, jak ci poszło? Przygotowywałam się cały weekend z panią korepetytorką, więc myślę, że zaliczę. W takim razie zmykaj do domu i do jutra. Do widzenia!
The next morning.
No dobrze, Weronika, sprawdziłam twój test. Dlaczego siódme zadanie nawet nie ruszone? No bo zrobiłam to, co potrafiłam. Dobra, liczymy punkty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 punktów na 10. Ocena dobra. Zdałaś. Tak? Naprawdę? Bardzo pani dziękuję, naprawdę się cieszę. Mam nadzieję, że w przyszłym roku przyłożysz się bardziej do nauki i do odrabiania prac domowych. Tak, oczywiście, proszę pani. Gratulacje, Werka. A proszę pani, a co z naszą wycieczką szkolną? A, no właśnie. Proszę o wasze zgody od rodziców i pieniądze na wycieczkę. W piątek o godzinie 8 zbiórka na korytarzu szkolnym. O 9 powinniśmy być w Powerlandii. Podjedziemy autobusem. Nie spóźnić się tylko, a w szczególności ty, Weronika. <laughs> Tak, oczywiście.